Zaiste, wyzysk robi z mędrca głupca, a przekupstwo gubi serce. Lepszy jest koniec sprawy niż jej początek. Lepszy jest człowiek cierpliwy niż pyszałek. Nie bądź w swym duchu porywczy do gniewu, bo gniew mieszka w piersi głupców. Siódmy werset jest prosty. Zobaczcie, że jeśli wejdziemy w taki obszar przekupstwa i wyzysku, nie, innych ludzi, tu chodzi głównie o te finansowe sprawy, ale pewnie nie tylko, nie, to zobaczcie, że taki system, gdzie ten wyzysk jest możliwy i korupcja, on niszczy nawet mędrców. Zobaczcie, z mędrca robi głupca. System korupcyjny, system patologiczny, system wyzysku, jeśli w niego wejdziesz, to nawet mądry głupieje. Dlatego ja mówiłem, że ta polityka, zresztą nie tylko ja, bo to nie jest żadne moje odkrycie, ale polityka gubi ludzi, bo jest tak skonstruowana, że wchodzisz na pewien poziom polityki i już nic nie musisz umieć starać się w sensie tym pozytywnym, produktywnym. Jedynie musisz korzystać właściwie z systemu i już masz wszystko przy niewielkich kosztach, przy żadnych prawie że kosztach. I to człowieka deprawuje, że ludzie się wykolejają, nie? Że zaczyna im, to się mówi, woda sodowa do głowy uderzać. Zaczynają myśleć, że to im się należy i wysyłają kierowcę z ochroniarzem po pizzę na przykład, nie? I że to jest ich prawo, nie? To tak ma być. No i druga ta myśl, lepszy jest koniec sprawy niż jej początek. Głupie te serce takie bezbożne to się zadawala swoimi planami, nie? A to pobożne dopiero wykonaniem, nie? To pokazuje, że no rzeczywiście te twoje słowa nie są rzucone na wiatr, nie? To jest oczywiste, powinniśmy starać się angażować w rzeczy, które jesteśmy w stanie skończyć, a nie tylko zaczynać i rzucać i następne, i następne. Pamiętacie taki sposób, on w różnych takich popkulturach, zjawiskach popkulturowych występuje w filmach czy w książkach, nie? Że na przykład naucz się opiekować nad kwiatkiem, zanim będziesz się opiekował zwierzęciem, a dopiero potem próbuj <laughs> ludzi na ludziach, nie? Wielu ludziom no, nawet opieka nad kwiatkiem, czyli podlewanie co parę dni sprawia problem. Dlatego mówi, lepszy jest człowiek cierpliwy, nie? Niż pyszałek. To wiemy, ale ostatnia, trzecia myśl dzisiejsza, myślę, że jest taka, no, dodająca nam pewnego nowego spojrzenia. Nie bądź w swym duchu porywczy do gniewu, bo gniew mieszka w piersi Czy zrobiliście w swoim świecie, w swoim takim mentalnym porządku duchowym w głowie takie zestawienie, że nasz gniew to objaw naszej głupoty? Często się koncentrujemy nad sprawiedliwości naszego gniewu, nie? Że no ktoś tam zrobił coś złego, czy stało się coś złego, bo to niekiedy niektórzy się złoszczą, że herbata im wystygła, nie? Czy tam, nie wiem, szklanka spadła ze stołu i to już jest no, jakiś problem, nie? Czyli na rzeczy martwe, nie? Stąd jest to złośliwość rzeczy martwych, nie? Że to na złość się tam akurat stało i się też potrafią złościć, wkurzać, nie? Że ktoś gra na komputerze, a tu prąd wyłączą, nie? Mówię o stacjonarnych jeszcze, no to może tam się wściekać, nie? No ale powiedzmy, że zwykle gniewamy się na ludzi, myśląc, że to, co oni zrobili, to jest niesprawiedliwe i my swoim gniewem wymierzymy teraz sprawiedliwość, nie? I to wiemy z listu Jakuba, że ludzki gniew nie wymierza Bożej sprawiedliwości, nie? Może się gniew pojawić. Ja nie mówię, że nie możemy się gniewać i nigdy to nie będzie. Jest nakaz nawet, żeby się gniewać. Nie wiem, czy pamiętacie. Gniewajcie się, ale nie grzeszcie. Czyli jest gniew, który jest dobry, ale większość naszego gniewu to jest gniew zły. I on zły jest albo z powodu, nie? <laughs> Że ma nieprawdziwy powód, ale dużo częściej gniew jest zły, bo ma niewłaściwą formę. Raniącą, ubliżającą, zastraszającą, gorszącą i tak dalej. Jakiś krzyk, jakieś, nie? Takie. I tu jest oczywiście o tym złym gniewie. Taki zły gniew to nic dobrego nie robi, nie niesie tej Bożej sprawiedliwości, czyli nie poprawia, można tak powiedzieć, ale zobaczcie, to może dla niektórych z nas będzie dodatkową pomocą, żeby trzymać na wodzy swoje emocje, jest dowodem głupoty. Ten zły gniew, tu głównie chodzi o formę, porywczość, bo to już to jeszcze bardziej jest forma, że szybko się zapala do złego mówienia, wygrażania, obrażania, nie? To jest objaw głupoty. Jeśli nie panujesz nad emocjami, a gniew jest tego najczęstszym przejawem, to jesteś głupi. Demonstrujesz durnotę swoją. Nie? Warto sobie to wbić do głowy, nie? Jako zabezpieczenie, nie? Bo nikt z nas nie chce być głupi. Wszyscy chcieliby być mądrzy, nie? No to jednym z takich bożych standardów mądrości jest trzymanie nerwów na wodzy. Nie możesz sobie pozwolić na grzeszenie gniewem.